Musisz pracować z tym, co masz.
Nie cierpię.
Hej, witam w nowym odcinku Let's Play Gothic trzy. I co robimy sobie dziś? Dziś mieliśmy sobie robić całe questy, wszystkie questy z Bakareszu, a więc jeszcze tu sprawdzamy, przejdźmy sobie po ludziach, którzy jakie questy chcą.
Jestem Aldo. U mnie zawsze dostaniesz to, czego potrzebujesz. A gdyby Beliar nie dotknął moich niewolników wyjątkową głupotą, zaoferowałbym ci również cenne artefakty.
A ja Bezi.
Potrzebujesz pomocy?
O co ci chodzi? O moich skretyniałych niewolników? Możesz im dać nauczkę, ale jaki to ma sens? Już się tym zająłem.
Chodziło mi o te artefakty, których szukasz.
Ach, tak, oczywiście. Najbardziej zależy mi na trzech artefaktach. Czytałem o nich w starych tekstach. To trzy niewielkie szkatuły. Należały do kapłana pradawnych. Był bardzo szanowaną postacią. Ja również stanę się szanowaną postacią, kiedy zdobędę te szkatuły.
Rozejrzę się za nimi.
Jeśli je dla mnie znajdziesz, wzmocnisz swoją pozycję w Bakareszu.
Tak, w porządku. Chyba rozumiem.
Dobra, znajdź trzy szkatuły. Zabierzmy się z, za nie od razu i poszukajmy sobie wśród tych yy, ruin.
Muszę pracować.
Trzech szkatuł. No już widać pięknie pierwszą starą szkatułencję. Nie. E, ja się gdzie, jak tam Bezi wysoko skacze, no nigdy do tego się nie przyzwyczaję. Dobra, gdzieś tu jestem, o, tu jestem bezpieczny. <laughs> Hehe, kolejna. On chciał trzy. Dobra, mamy już trzy. Y, sorry, dwie. Może sobie życie uzupełnione. Mamy dużo miksturek, więc co sobie będę żałował? Chyba. O rany, ale tu wilcków. Dobra, kij. Szakale. Oh, fuck. O, o, no fucking way. Ła, ła. Spokojnie, spokojnie. Dobra, tu wolę z nimi nie zadzierać. Dobra. Szukajmy dalej. Szukajmy dalej. Tu nigdzie nie ma. Tu byłoby dobre miejsce na skrytkę, ale tu też nie ma. Z wilckiem nie chce mi się lać. Tu już przed chwilą byłem. Nie no, tu nigdzie nie było. Ej, aha, kurde, już myślałem tej, że wilcki, a może bym sobie z nich coś po... Ej, nie mogę pobrać skór. Słuchaj. Chciałem skoczyć na bombę, ale ciężko byłoby mi się wydostać, także nie. Dobra.
No i tu chyba bym miał wszystko, co za roślina. Zębate ziele. Czekaj, ej! <laughs> Akurat się spojrzałem, ale... File. Szedłem dwa razy koło tego i nie zauważyłem. Mamy już trzy stare szkatuły. Muszę wam przyznać, bardzo szybko wypełniliśmy tego questa.
Masz całkowitą pewność?
Yy, szczęście chyba mieliśmy jednak, bo że akurat poszedłem w tę stronę, gdzie były te szkatułki.
Oto twoje szkatuły.
Wkrótce będę najbardziej szanowanym kupcem w Bakareszu.
No.
Proszę, to dla ciebie.
Proszę.
Miej się na... Beliar chyba mnie sprawdza.
Danke schön. Shint. Dobra, tu już mam.
Witaj w Bakareszu, pielgrzymie. Jestem Ashnu.
Co ja miałem dla ciebie, Carlos, zrobić?
Jeśli potrzebujesz informacji, u mnie ten towar jest na wagę złota.
Co możesz mi powiedzieć o świątyni?
Świątynia to sanktuarium Beliara. Powierzamy złoto czarnym magom, by ukoili jego wszechmocny gniew. Jeśli chcesz się pomodlić, musi ci wystarczyć posąg, który tu mamy. Świątynia jest zamknięta dla obcych. I tylko Amul decyduje, kto może do niego wejść, pielgrzymie.
Co mam zrobić, żeby Amul wpuścił mnie do świątyni?
Możesz popracować dla Silvio.
Jakoś mi ta ksywka nie pasuje.
Możesz też walczyć na arenie, jeśli jesteś silnym i prawomyślnym synem walki.
Co jeszcze? Jakieś inne możliwości?
No cóż, my, miejscy kupcy, musimy płacić czarnym magom daninę.
Ta już lepsza.
Jeśli zaniesiesz Amulowi nasze złoto, będzie wiedział, że ci ufamy.
Pozwól, że zaniosę Amulowi twoją daninę.
Oczywiście przychylam się do twego życzenia, synu hojności.
No dobrze, co mam robić?
No czterysta sztuk złota?
Musisz przekonać Jafara, Carlosa i Aldo.
No bez jaj.
Kiedy już otrzymasz ich zgodę, wróć do mnie, a ja oddam ci daninę.
Przekażę twoją daninę Amulowi.
Żeby cię wpuścił do świątyni?
No spoko.
Dokładnie.
Zajmij się ruinami, a nie będę miał nic przeciw temu.
A co miałem zrobić z tych ruin? Bo coś zapomniało mi się.
Zabiorę twoją daninę do Amula.
Naprawdę?
A, będę K D, będę musiał.
Ale czy możemy ci zaufać? Kto wie, może pracujesz dla koczowników i przybyłeś do Bakareszu, żeby wkupić się w nasze łaski, a potem ukraść nasze złoto.
Tak.
No więc jak to załatwimy?
Chyba nie powinniśmy ci ufać, dopóki nie ubijesz paru interesów poza Bakareszem. Czym się możesz pochwalić?
Ubiłem interes z Nafalemem.
Pracowałem dla Sancho, mogę ci pokazać kilka rekomendacji.
Tak, to dobrze. Masz doświadczenie. Wiedziałem to od samego początku. Idź do Amula. Masz moje poparcie.
Zaniosę twoją daninę Amulowi.
O, spoko.
Chcesz dostarczyć nasze złoto?
Od ciebie też powinien dostać, frajerze.
To wzmocni twoją więź z czarnymi magami.
Tak, o to właśnie chodzi.
Mmm, to mi się podoba, ale pewnie wiesz, że nie tylko ty dążysz do tego celu.
Więc co proponujesz?
Załatwiaj te interesy z Amulem, ale będziesz mi winny przysługę.
Chwileczkę. Jaką przysługę?
Kiedy już dostaniesz się do świątyni, polecisz mnie czarnemu magowi Sigmorowi.
Mam cię polecić?
Właśnie tak. Niech się dowie, że jestem osobą godną zaufania.
Zobaczę, co da się zrobić.
Pokładam w tobie całe zaufanie, synu uczynności.
No. Mam nadzieję. Dobra. Ale co my mieliśmy zrobić w tych cholernych ruinach? No fuck. Zapomniałem. Po prostu. Może mieliśmy zabić niewolników? Bo skoro... A dobra, sprawdzę sobie może w następnym odcinku, a teraz będę robił jakieś inne questy. Sprawdzę sobie po prostu, co koleś mówił. Do ciebie coś mam? Nie. Aha, do niego miałem sprawdzić te raporty z północy i z południa. No to chodźmy. Chyba to jest ten gościu, co go spotkaliśmy na początek, kiedy weszliśmy do Barszu.
Czekałem na tę chwilę.
Tutaj nie byłem, ale tu już chyba nie ma nic ciekawego.
Jesteśmy ludem wybranym. Bogactwo dla nas, władza dla Beliara.
O rany, ten znowu zaczyna gadać.
A jego królestwo nastanie i zadrżą ci, ku którym skieruje swój gniew. Więc zapłać złotem, bo inaczej zapłacisz krwią.
Ej, a jakbym go tak ku wodzie zepchnął, <laughs> hehe.
Beliar nie zna litości. Dla słabych nie ma zmiłowania, tylko ból i śmierć.
Ale czekajcie.
Ale ci z was, którzy obracają pieniądzem, muszą płacić daninę. Bo czymże jest złoto w obliczu nieuchronnego gniewu Beliara?
Kurde, no.
Gdy jego gniew sięgnie zenitu, będzie za późno.
Chciałem go do domku wpuścić. Ech, nie mogę.
Wtedy wasze modlitwy nie zostaną wysłuchane.
Chcę go do domu, no.
Tylko my, czarni magowie, wiemy, jak ubłagać.
Daj mi spokój, tylko nie nudzi ci się?
Co się stało? Co tak się wszystko... <laughs> Jednak się chyba spostrzegł, że lekko go stukam.
Jesteśmy ludem wybranym.
Pycham.
Bogactwo dla nas, władza dla Beliara.
W swoje miejsce. Jezu, ja to już pamiętam chyba na pamięć tej. Jesteśmy ludem wybranym. Bogactwo dla nas, władza dla Beliara, srabadabada.
Co z twoim raportem?
Hej, żaden problem. Idź do Sylwio i powiedz mu, że sytuacja została opanowana.
Spoko. Ale teraz jak sobie tu myślę, to tu też są jakieś ruiny, nie?
O! Jaskinia. I tam może się coś kryć. Co to? A dobra. Kurde. Jak ja ich nienawidzę. No kurde, najgorsze frajery, debile, idioty i geje. I, no i kurde, no. Właśnie to jest najgorsze, że jak on mnie atakuje, to już nie mam szansy się po prostu wybrać, żebym tarczę chwilę przytrzymał. To jest jeszcze jakaś taka nowinka, której nie próbowałem. Jest taki czerwony obraz. Przez chwilę się taki zdawał. U, czyżby ustawienia graficzne? Wow. Ła, kurde, ile jest tu tego gówna. O, właśnie, spróbujmy tym sposobem. O ta. Chodź, ma to. Ła. Ła! Wal się. Mm. Mm. Mm, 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 mm. Hehe. Jeszcze jakieś tu zostało. Chodź, no, są dwa gnoje. Daj. No. Ła! Dobrze. Jeszcze nam tu jakieś zostały. Jest jeszcze. No, na początku pomarańczowy, teraz taki. Gniazdo pełzaczy. Zadanie wypełnione. Teleport mi się będzie szybciej. Bakaresz. Ty, może tu są jakieś skrzynki? A, stój! Fuck. Dobra, sprawdzę sobie może kiedy indziej, albo już mi się nie chce tam wracać. Raport Akrabora.
Przynoszę raport Akrabora.
I?
Wszystko w porządku.
Obaj wiemy, że to nie zasługa Akrabora. Masz, powinieneś otrzymać wynagrodzenie za swoją pracę.
Rozwiązałem wasz problem z pełzaczami.
Zakładam, że zlikwidowałeś całe gniazdo.
Dzięki.
Jasne.
Nieźle sobie radzisz. Byle tak dalej. Masz, to dla ciebie.
Dobra, co teraz? Sprawdźmy na quest. Bakareszu, zadanie. Raport z południa, drobna przysługa. Aha, to wiem, ruiny Bakareszu. Na razie nieźle, no to muszę sobie zrobić potem. No, czyli dobra, chodźmy teraz na południe. Po drugi raporcik.
A, wieczór już się zaczyna robić. God damn it. Ale dobra. Gdzieś tu na trasie powinien być kolega. Też będziemy musieli wypełnić questika. <clears throat> Co to za głupia droga, której się trzeba wspinać. Tu są jacyś kolesie? A tu też? Ej, co tu jest? Ehehe. Chodźmy. Jestem ciekaw. Ciekawszy. Co tu będzie? Jest Kinga. Kufer Sigmora. Mmm. Socysty. dwa tysiące sztuk. I kamień teleportacyjny do Bakareszu. Spoko. Tego się nie spodziewałem. Dobra, tam dalej już chyba nic nie ma, co? No, dobra, to sobie wróćmy tam. Do punktu tego i idźmy na raport z południa. Szybciej, Bezi. Już nie ma takiej umiejętności. Szybki, szybki, super szybki bieg. Och. Dobra, którędy? E, tam, gdzie są tych dwóch kolesi. Idź. Dalej. Eee, nie gadaj.
Stój, to jest Bakaresz, miasto świątynne asasynów. Czego tu chcesz, przybyszu? Jesteś jednym z najeźdźców?
To ty nie jesteś tym kolesiem, co...
Nie należę do nikogo.
Tego się trzymaj i nie zadawaj się z najeźdźcą.
Dobra.
Jak tam?
Kto...
Niezbyt dobrze.
Czyli ty jesteś tym kolesiem z raportu?
Wokół miasta aż się roi od koczowników.
Możliwe, dobra, teleportnijmy się.
Ci cholerni najeźdźcy zaatakowali oazę.
Będzie szybciej.
Udaj się do miasta i zawiadom o tym Sylwio.
O, tak, raport z południa.
Przysyła mnie Benito.
O czym donosi?
Fuck you.
Oazę pod miastem zaatakowali koczownicy.
Dobra. Dobra, wiecie co?
Cholera, złe wieści.
Tu sobie skończymy odcinek. Dlaczego? Dlatego, że ja muszę obejrzeć, co trzeba było zrobić.
Isgarowi się to nie spodoba. Musimy uważać na południu. Masz, to dla ciebie.
Bo nie mogę sobie za cholerę przypomnieć, co mieliśmy zrobić z tymi ruinami.
Byle tak dalej.
Więc będę musiał sobie obejrzeć mój odcinek jeszcze raz. Albo po prostu gdzieś u Seto. Albo zobaczę. No, ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli wam się podobało, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. I tym akcentem gadającego skurczysyna, sukinsyna, kończymy sobie ten odcinek. Na razie, trzymajcie się, narka.
Branym. Bogactwo dla nas, władza dla Beliara. A jego królestwo nastanie i zadrżą ci,